Wkrótce ktoś wykorzysta coś, co powiedziałeś, aby zakończyć twoje życie. Przestań mówić o rzeczach, o których inni nie muszą wiedzieć, o których nikt nie wie, o których nikt nie może rozmawiać, więc przestań mówić o tych rzeczach, więc zostań do końca, nie bądź słaby. W korytarzach filozofii stoickiej milczenie zawsze było cenną cnotą, a słowo narzędziem władzy. Ale czego nigdy nie powinien mówić prawdziwy stoik? W świecie ciągłego zamieszania, gdzie słowa lecą jak bezcelowe strzały, filozofia stoicka zaprasza do głębokiej ciszy, z której emanuje mądrość i szacunek dla rzeczywistości. Stoik nigdy nie powinien wypowiadać słów skargi. Puste narzekanie na los, okoliczności lub działania innych przynoszą efekt przeciwny do zamierzonego i są kruche. Stoik rozumie, że prawdziwa siła leży w akceptowaniu rzeczy, których nie można zmienić i przekształcaniu tych, które można. Podobnie stoik nigdy nie powinien wypowiadać słów próżności. Niepohamowana pogoń za pochwałami i przechwalanie się osiągnięciami to jedynie odwrócenie uwagi od prawdziwej ścieżki cnoty. Pokora i skromność to broń stoika, a nie pusta duma. Nigdy nie usłyszysz słów rozpaczy od prawdziwego stoika. Rozpacz, podobnie jak narzekanie, jest zaprzeczeniem rozsądku i nadziei. Stoik rozumie, że nawet w najciemniejszych chwilach iskra cnoty może oświetlić drogę. Podobnie stoik nigdy nie powinien wypowiadać słów wyrażających irracjonalny gniew. Gniew jest wrogiem samokontroli i rozsądku. Ten, kto ulega gniewowi, jest skazany na bycie niewolnikiem własnych emocji, a stoik stanowczo go odrzuca. Pieniądze i bogactwo nigdy nie powinny być tematami rozmów stoika, chyba że ma to na celu omówienie tego, jak wykorzystać je uczciwie i cnotliwie. Chciwość i niepohamowane poszukiwanie dóbr materialnych to więzienia, których stoik stara się unikać. Wreszcie, prawdziwy stoik nigdy nie powinien wypowiadać słów zawierających pochopne osądy. Ocenianie innych bez pełnego zrozumienia ich sytuacji i motywacji jest przejawem ignorancji. Stoik stara się zrozumieć, zanim potępi, zawsze szukając empatii i zrozumienia. W świecie pełnym pustych słów i powierzchownych rozmów stoik traktuje ciszę jako narzędzie refleksji, kontemplacji i rozwoju osobistego.
Unikając zakazanych słów i wykorzystując moc ciszy, stoik podąża ścieżką cnoty, doskonalenia i mądrości, osiągając w ten sposób niezachwiany spokój wewnętrzny i głębsze zrozumienie kondycji ludzkiej. Prawdziwy stoik nigdy nie powinien wyrażać żalu bez konstruktywnego działania. Żałowanie przeszłości bez wyciągania z niej wniosków jest bezużyteczne. Zamiast tego stoik zamienia żal w chęć przyszłej poprawy. Ciągły niepokój o to, co przyniesie przyszłość, jest pułapką emocjonalną. Stoicy rozumieją, że przyszłość jest niepewna, ale zamiast wyrażać ciągłe zmartwienia, skupiają się na przygotowaniu i akceptacji. Opinie innych są zmienne i często powierzchowne. Stoik nie powinien marnować energii na martwienie się o aprobatę innych ludzi. Zamiast tego skupiają się na działaniu zgodnie ze swoimi zasadami. Oszukiwanie samego siebie przynosi efekt przeciwny do zamierzonego. Stoik nie powinien wypowiadać słów zaprzeczających rzeczywistości lub jego własnym słabościom. Stawiają czoła prawdzie, akceptują swoje ograniczenia i pracują nad ich pokonaniem. Ocenianie innych bez oceny siebie jest błędem. Stoicy rozumieją, że nikt nie jest doskonały i że każdy ma swoje zmagania. Dlatego unikają osądzania, nie zastanawiając się najpierw nad własnymi niepowodzeniami. Stały komfort może osłabić odporność. Stoicy nie powinni szukać pocieszenia za wszelką cenę, ale raczej cenić umiejętność stawienia czoła przeciwnościom losu i wyniesienia z nich rozwoju. Życie ma swoje niesprawiedliwości i wyzwania, ale stoik nie powinien tracić czasu na narzekanie na naturę istnienia. Zamiast tego akceptują, że życie jest z natury niepewne i starają się znaleźć sens i cnotę w swoich doświadczeniach. Umysł stoika musi pozostać elastyczny i otwarty na nowe pomysły. Upór i opór wobec zmian są sprzeczne ze stoicką mądrością. Powinni unikać słów oznaczających brak elastyczności umysłowej. Ciągłe porównywanie się z innymi prowadzi do zazdrości i niezadowolenia. Stoicy unikają wyrażania tych uczuć, zamiast tego skupiają się na własnej drodze samorozwoju. Odkładanie na później i unikanie obowiązków jest sprzeczne ze stoicką cnotą. Prawdziwy stoik nie powinien przepraszać, ale raczej brać odpowiedzialność za swoje działania i decyzje. Stoicy rozumieją, że otwierając drzwi tajemnic, możemy niechcący pozwolić, aby w nasze życie wdarł się wir szkodliwych konsekwencji i konfliktów. Stoicy doceniają znaczenie poufności i cnoty dyskrecji.
Zdradzenie powierzonych nam tajemnic może nie tylko zaszkodzić związkom, ale także zachwiać naszym wewnętrznym spokojem. Zdradzając tajemnice, zdradzamy pokładane w nas zaufanie. Zaufanie to cenna waluta w każdym związku, a raz utracone może być trudne do odzyskania. Stoik ceni zaufanie jako kamień węgielny cnót, a jego złamanie jest niezgodne z jego zasadami. Ujawnianie tajemnic może podważyć naszą wiarygodność. Jeśli nasze słowo nie jest uważane za godne zaufania, nasza zdolność do wywierania wpływu i przewodzenia zostanie podważona. Stoik rozumie, jak ważne jest dotrzymywanie mocnych i spójnych słów. Ujawnianie tajemnic często powoduje konflikty i nieporozumienia. Stoicy szukają wewnętrznego spokoju i harmonii w związkach, a ujawnianie sekretów przynosi efekt przeciwny do zamierzonego, ponieważ tworzy niepotrzebne napięcie i konfrontację. Stoik rozumie, że nasze działania i słowa bezpośrednio odzwierciedlają stan naszej duszy. Odkrywając tajemnice, dźwigamy na sobie ciężar naruszenia zasad etycznych i moralnych. To naruszenie podważa integralność naszej duszy. Stoik stara się widzieć świat obiektywnie i realistycznie. Zdradzanie tajemnic często zaburza postrzeganie rzeczywistości, gdyż mogą wpływać na nas emocje, osądy i uprzedzenia. To oddala nas od stoickiego ideału życia zgodnego z rozumem. Zdradzając tajemnice, naruszamy prywatność osób, które nam zaufały. Stoi to w sprzeczności z szacunkiem dla indywidualności i autonomii, jaki cenią stoicy. Działanie polegające na ujawnieniu tajemnic może prowadzić do głębokiego i trwałego żalu. Stoik rozumie, że impulsywne i szkodliwe działania przynoszą efekt przeciwny do zamierzonego w osiągnięciu wewnętrznego spokoju i cnoty. Sztuka utrzymywania tajemnic jest szanowana jako podstawowy filar utrzymania integralności duszy i kultywowania znaczących relacji. Dla stoików poufność jest cnotą odzwierciedlającą mądrość i umiejętność zachowania spokoju pośród burz życia. Zachowanie tajemnicy jest aktem samodyscypliny, który pokazuje szacunek do innych i do siebie. Poufność jest wyrazem samokontroli, ponieważ pozwala rozumowi panować nad impulsami emocjonalnymi, które mogą doprowadzić nas do złamania czyjegoś zaufania. Stoicy rozumieją, że każdy ma swoją osobistą sferę prywatności, którą należy szanować. Utrzymywanie tajemnicy jest sposobem na uhonorowanie indywidualności każdego człowieka.
Zachowując tajemnice innych osób, okazujemy empatię i szacunek dla ich prawa do ukrywania pewnych informacji przed opinią publiczną. Dochowywanie tajemnic to podstawa budowania solidnych i trwałych relacji. Kiedy ludzie wiedzą, że mogą nam zaufać, tworzymy głębsze więzi. Stoicy cenią autentyczne relacje międzyludzkie i uznają, że utrzymywanie tajemnic to sposób na pielęgnowanie tych połączeń. Wewnętrzny spokój jest jednym z filarów stoicyzmu. Utrzymanie tajemnicy przyczynia się do tego spokoju ducha, ponieważ pozwala uniknąć niepokojów wynikających z niepotrzebnego powierzania poufnych informacji osobom trzecim. Stoik rozumie, że pobudzenie psychiczne jest wynikiem zamartwiania się tym, czego nie da się kontrolować i działania sprzecznego z rozsądkiem. Przedwczesne osądzanie przynosi efekt przeciwny do zamierzonego w pogoni za stoicką mądrością. Zachowując tajemnice, unikamy wydawania pochopnych ocen na temat innych, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że nie znamy wszystkich szczegółów ich życia i okoliczności. Stoik stara się zrozumieć, zanim osądzi. Wypełniając zobowiązanie do zachowania tajemnicy, kultywujemy pewność siebie i autentyczność. Obietnica poufności jest potwierdzeniem odpowiedzialności i uczciwości. Stoik rozumie, że wypełniając swoje zobowiązania, budujemy solidny fundament własnej uczciwości. Nieodpowiedzialne ujawnianie tajemnic często powoduje konflikty i nieporozumienia. Stoik szuka wewnętrznego spokoju i harmonii w związkach, unikając działań, które mogłyby prowadzić do niepotrzebnych napięć i konfrontacji. Stoicyzm ceni cnotę jako dobro najwyższe. Zachowanie tajemnic, zwłaszcza gdy ich ujawnienie mogłoby wyrządzić krzywdę lub niesprawiedliwość, jest przejawem cnoty. Stoicy wierzą, że cnota jest drogą do osiągnięcia prawdziwego i trwałego szczęścia. Stoicyzm uczy nas, że moc ciszy jest cennym narzędziem do osiągnięcia wewnętrznego spokoju, kultywowania znaczących relacji i podążania ścieżką cnoty. Zachowanie tajemnicy to nie tylko kwestia samodyscypliny, ale także szacunku dla innych i własnej uczciwości. W dobie natychmiastowej komunikacji i publicznego ujawnienia stoickie nauki o poufności i dyskrecji pozostają bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Czyniąc to, nie tylko honorujemy tradycję filozofii stoickiej, ale także budujemy solidny fundament pod życie pełne sensu, pokoju i cnót. Zatem odpowiedź na pytanie, dlaczego według stoicyzmu warto zachować tajemnicę, jest jasna: taka praktyka jest cnotliwym czynem, który wzbogaca naszą duszę i wzmacnia podstawy zdrowych, znaczących relacji.
Wszyscy nosimy w sobie sekrety z przeszłości, chwile, o których wolelibyśmy zapomnieć, lub błędy, które popełniliśmy. Stoicyzm uczy, że akceptacja i zrozumienie przeszłości są niezbędne do życia w teraźniejszości. Ukrywanie lub zaprzeczanie tym tajemnicom tylko zwiększa obciążenie emocjonalne, podczas gdy stawianie im czoła ze spokojem i mądrością jest wyrazem cnoty. Stoicy zdają sobie sprawę, że każdy skrywa tajemnice związane z jego niedoskonałościami i niepewnością. Dążenie do cnoty nie oznacza doskonałości, ale ciągłą samotransformację. Ujawnianie i radzenie sobie z tymi tajemnicami jest częścią stoickiej ścieżki do autorefleksji i samorozwoju. Stoicy podkreślają znaczenie kontrolowania emocji. Wiele osób ukrywa głębokie sekrety emocjonalne w obawie przed oceną lub odrzuceniem. Jednak filozofia stoicka uczy nas akceptować nasze emocje, rozumieć je i wykorzystywać je jako przewodniki ku cnocie, zamiast je ukrywać. Wielu ukrywa swoje marzenia i aspiracje w obawie przed porażką lub byciem postrzeganym jako zbyt ambitni. Stoicy zachęcają jednak do jasności celów i zaangażowania w dążeniu do doskonałości. Ukrywanie tych sekretów może uniemożliwić nam realizowanie naszych prawdziwych pasji. Poszukiwanie uznania i aprobaty często prowadzi ludzi do ukrywania sekretów związanych z ego i próżnością. Stoicy ostrzegają, że próżność jest przeszkodą na drodze do cnoty. Dostrzeżenie tych tajemnic i praca nad ich pokonaniem to ważny krok w poszukiwaniu pokory i autentyczności. Relacje międzyludzkie często wiążą się z tajemnicami, czy to ze strachu przed ujawnieniem naszych uczuć, obaw czy oczekiwań. Stoicy podkreślają znaczenie otwartej komunikacji i empatii w relacjach. Utrzymywanie tajemnic, które podważają wzajemne zrozumienie, przynosi efekt przeciwny do zamierzonego w stosunku do cnoty. Śmiertelność jest nieuniknioną prawdą o kondycji ludzkiej. Stoicy w swojej mądrości postrzegają śmierć jako naturalną część życia. Ci, którzy skrywają tajemnice związane ze strachem przed śmiercią, nie rozumieją stoickiej akceptacji skończoności i pogoni za cnotą aż do ostatniego tchnienia. Przeciwności losu są stałym towarzyszem ludzkiej podróży, a wielu kryje w sobie tajemnice związane z chwilami słabości, błędami i trudnościami. Jednak stoicyzm postrzega przeciwności losu jako szansę na rozwój i samodoskonalenie. Akceptacja i uczenie się z tych tajemnic jest filarem dążenia do cnoty. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwa cnota polega na zrozumieniu i zarządzaniu tajemnicami, które wszyscy skrywają.
Dążenie do cnót nie polega na byciu doskonałym, ale na byciu autentycznym, odpornym i współczującym wobec siebie i innych. Stoicy cenią samoakceptację, autorefleksję i pokorę, gdyż te cechy przybliżają nas do cnoty i wewnętrznego spokoju. Ujawnianie i konfrontowanie się z tymi tajemnicami, zamiast je ukrywać, jest drogą do samorealizacji i spełnienia stoickiego dążenia do sensownego i cnotliwego życia. W końcu zrozumienie i akceptacja tajemnic, które wszyscy skrywają, jest podstawą do życia zgodnie z zasadami stoicyzmu i osiągnięcia egzystencji pełnej sensu i mądrości. Stoicy rozumieją, że dochowywanie tajemnic jest przejawem samokontroli, mądrości i szacunku dla relacji międzyludzkich. Ci, którzy praktykują dyskrecję, wykazują wewnętrzną siłę i zdolność ochrony zaufania i spokoju ducha, przestrzegając podstawowych zasad stoicyzmu. Dlatego mądrze jest pamiętać, że w świetle filozofii stoickiej milczenie jest często najbardziej cnotliwą i najmądrzejszą drogą, jaką należy podążać. Jesteś teraz bohaterem swojego życia, nie pozwól sobie stać się tylko widzem, skomentuj pod tym filmem ludzi, dlaczego jesteś stoikiem i zobacz, kto będzie z tobą wchodzić w interakcję. W tym celu zasubskrybuj kanał, abyś nie tęsknisz za jakąkolwiek mądrością, której będę mógł cię wkrótce nauczyć. Zostawiłem cię w komentarzach do tego filmu, przewodnika, z którego korzystałem na mojej drodze do zostania stoikiem, podręcznika, który zawiera wszystkie odpowiedzi na twoje pytania, więc zdecydowanie zostań stoikiem już teraz.